Dzień dobry Państwu, podcast Teatralne Szorty. Odcinek pechowy, bo trzynasty, ale za to spektakl wspaniały. Zabieram Państwa do Teatru Dramatycznego w Warszawie. Obejrzymy Kinky Boots na dużej scenie. No, okazję do obejrzenia tego spektaklu to mamy w zasadzie od lipca dwa tysiące siedemnastego roku, z pewnymi oczywiście zawirowaniami, o których nie ma sensu mówić. Natomiast zabawa świetna i warto go zobaczyć. Mam nawet wrażenie, że to jeden z najlepszych spektakli, jakie widziałem w tym sezonie, jeśli nie najlepszy. Yy, dlatego, że daje widzom coś wspaniałego. Daje im kolor, uśmiech, śmiech, radość. To są dwa akty jak wizyta w uzdrowisku duszy. No, można powiedzieć znowu ten niemożliwy Krzysztof Szczepaniak. Ledwo przestałem zachwycać się jego rolą w Karnawale Warszawskim na scenie Teatru Komedia, a on już wyskakuje jak arlekin z pudełka i pokazuje kolejny szczebel swoich nieprawdopodobnych możliwości. No te wyglądają na zupełnie nieograniczone. Panie Krzysztofie, gdzie jest sufit? Bo ja go nie widzę. Tańczy, mówi, bawi, śpiewa. No, on po prostu pięknie śpiewa. <laughs> Trudno oderwać ucho, że tak powiem, od sceny, słuchając jak śpiewa Krzysztof Szczepaniak w dwóch bardzo trudnych rolach dla, dla mężczyzny. I właściwie napisać cokolwiek innego to obrazić aktora. To jest po prostu rola kreacja, czy też dwie role kreacji, które łączą się w jedną postać oczywiście. Ja widziałem kilkukrotnie takie spektakle, że ręce bolą od klaskania. Jednym z nich był łódzki Amadeusz, którego miałem przyjemność obejrzeć w Rzeszowie i zresztą w Amadeuszu gra Krzysztof Szczepaniak. Piękna fabuła tego spektaklu. To libretto napisane koronkowo, bardzo proste, a jednocześnie wzruszające. Upadająca fabryka butów, która ma sto dwadzieścia lat, umiera jej właściciel i schedę przejmuje syn Charlie, w tej roli Mateusz Weber. Nie przekonał mnie, mówiąc szczerze, akurat Mateusz Weber. Miałem wrażenie, że można było wycisnąć z tej roli więcej. On jest tak pół na pół. Ani nie jest neurastenikiem, ani nie jest romantykiem, ani też nie jest biznesmenem. Natomiast trzeba przyznać, że w momencie, kiedy następuje scena wybiegu modowego w Mediolanie i pojawia się tam jego bohater Charlie, no jest to, jest to wyśmienite. Zatem solidna, solidna, mocna, dobra rola. A Charlie próbuje uratować swoją fabrykę w ten sposób, że w różnych okolicznościach dziwnych poznaje niejaką Lolę, która w rzeczywistości jest Simonem, londyńską drag queen. Wspólnie postanawiają stworzyć linię butów dla specyficznych odbiorców, tak można byłoby powiedzieć, i w ten sposób uratować fabrykę, a buty te zaprezentować właśnie w owym Mediolanie. Czy się im uda? Jak to będzie? Perypetii mnóstwo zabawnych, a do tego jeszcze świetnych songów i tak stworzy się Kinky Boots. Warto pójść i warto zobaczyć, czy Fabryka zostanie uratowana, czy Charlie znajdzie swoje miejsce na ziemi, a czy Lola przestanie umykać przed widmami i pozostali bohaterowie odnajdą się w szokującej dla mieszkańców małego angielskiego miasta rzeczywistości produkowania kobiecych butów dla męskich pań. Piękny czas spędziłem w Teatrze Dramatycznym, za który te, temu teatrowi serdecznie dziękuję i zapraszam Państwa. Ja nie pamiętam tam widowiska od dłuższego czasu, które nie miałoby zajętych wszystkich miejsc na widowni. Widownie Dramatycznego są pełne i to jest wspaniała wiadomość i wielka radość oglądania takiego teatru, ponieważ czwarta ściana, czyli ta ściana widowni, musi żyć. Musi być pełna ludzkich, zaciekawionych oczu i taka właśnie jest, a potem jest pełna owacji i oklasków. Bardzo podobała mi się reakcja jednej z pań, która powiedziała, wychodząc do swoich koleżanek, jeszcze trochę, a byłaby z tego impreza. Rzeczywiście, oklaski i owacje na stojąco nie miały końca, bisy również. Fantastyczny spektakl, jeżeli ktoś z Państwa miałby ochotę, Kinky Boots w Teatrze Dramatycznym w Warszawie. A jeżeli z kolei ktoś z Państwa chciałby przeczytać pełną recenzję tego spektaklu, to oczywiście jest taka możliwość. teatrvaria kropka blogspot kropka com, teatrvaria kropka blogspot kropka com, tam znajduje się ona w całości. Zapraszam serdecznie i do następnego razu.